Dzień dobry wieczór, jest osiemnastego stycznia, do końca roku pozostało trzysta czterdzieści siedem dni. Swoje imieniny obchodzą dzisiaj Amonia, Amoniusz, Bogumił, Krystyna, Małgorzata, Monika, Regina i Zuzanna. Wszystkiego najlepszego dla Was. Osoby urodzone osiemnastego stycznia są spod znaku Koziorożca. Obchodzimy dzisiaj dzień Kubusia Puchatka na pamiątkę urodzin jego twórcy Milneya. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym w podtarnowskich Mościcach uruchomiono pierwszą fabrykę zakładów azotowych. Decyzję o budowie pierwszej fabryki podjęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku na wniosek Ignacego Mościckiego. Wchodzący w skład wsi Świerczków i Dąbrówka Infułacka teren o powierzchni sześciuset siedemdziesięciu hektarów zakupiony od księcia Romana Władysława Sanguszki za dwieście tysięcy dziesięć dolarów amerykańskich wykorzystano pod budowę fabryki wraz z osiedlem mieszkaniowym. dwudziestego dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku nadano mu nazwę Mościce. Oficjalne otwarcie Państwowej Fabryki Zakładów Azotowych nastąpiło w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Pierwszym jej dyrektorem technicznym został inżynier Romuald Wowkonowicz. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim fabryka została połączona z fabryką w Chorzowie w przedsiębiorstwo o nazwie Zjednoczone Fabryki Związków Azotowych w Mościcach i Chorzowie, których dyrektorem naczelnym był Eugeniusz Kwiatkowski. Państwowa Fabryka Związków Azotowych stanowiła jedną z największych inwestycji lat dwudziestych w Polsce. Fabryka prowadziła własne gospodarstwo rolne posiadające własny warzywnik o powierzchni sześciu hektarów oraz poletka doświadczalne. Fabrykę zwiedzały wycieczki z całej Polski, a specjalnie dla nich zostały przygotowane edukacyjne ulotki. Organizowano też odczyty wśród rolników. Fabryka produkowała i sprzedawała między innymi siarczan amonu, azotoniak, supertomasynę, kwas azotowy, wodór sprężony, tlen sprężony, kwas solny czy saletrę amonową. W drugiej połowie lat trzydziestych dwudziestego wieku zatrudniała ponad trzy tysiące dwieście pracowników. Wchodziła w skład Centralnego Okręgu Przemysłowego. Eksportowała do sześćdziesięciu krajów, głównie Anglii, Danii, U S A, Argentyny, Finlandii, Rumunii, Holandii i Wenezueli. Po wybuchu drugiej wojny światowej na wschód ewakuowano najcenniejsze wyposażenie fabryki, w tym platynowe siatki służące jako katalizatory do produkcji związków azotowych. Ich dalszy los pozostaje nieznany, prawdopodobnie zostały przejęte przez Rosjan. Wkrótce fabryka została przejęta przez Niemców i zaczęła funkcjonować pod nazwą Stickstoffwerke Mościce. Po wojnie fabryka wznowiła działalność w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku.
Mościce zostały przyłączone do Tarnowa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. W czasach P R L fabryka nosiła nazwę między innymi Zakłady Azotowe imienia Feliksa Dzierżyńskiego w Tarnowie. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w związku ze zbliżaniem się frontu wschodniego wyższy dowódca S S i policji w generalnym gubernatorstwie Wilhelm Koppe wydał dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozkaz ewakuacji lub wymordowania więźniów w miastach, do których zbliżała się Armia Czerwona. W instrukcji zaznaczono, iż więźniowie nie mogą być wyzwoleni. Na podstawie tego rozkazu dokonano co najmniej kilku masakr więziennych. Prawdopodobnie na bazie tego rozkazu Koppego, bo nie został odnaleziony podobny rozkaz w odniesieniu do ziem włączonych do trzeciej Rzeszy, wydany został podobny w Łodzi. Jak wynika z powojennego śledztwa, na Radogoszczu mieli zginąć wszyscy więźniowie przetrzymywani w łódzkich więzieniach. Na pewno kobiety z więzienia przy ulicy Gdańskiej trzynaście. W tym czasie na Radogoszczu było więzionych około tysiąca pięciuset mężczyzn. W nocy z siedemnastego na osiemnastego stycznia czterdziestego piątego roku po północy Niemcy wtargnęli do cel na parterze i rozpoczęli rzeź przy użyciu bagnetów i strzałów z pistoletów. Po wymordowaniu wszystkich na parterze przenieśli się na trzecie piętro. Tu zarządzili zbiórkę więźniów, którym kazano zbiegać w dół na dziedziniec. Na schodach ustawiono gotowy do strzału karabin maszynowy, który rozpoczął ogień, gdy ukazali się pierwsi więźniowie. Część z nich zawróciła i wtedy natrafiła na ogień strażników. Następnie Niemcy pobiegli na drugie i pierwsze piętro, by tam jak najszybciej dokonać egzekucji. Na trzecim piętrze pozostała grupa więźniów ocalałych z masakry, która widząc zbliżających się oprawców, rzuciła się na nich z cegłami w rękach i kawałkami desek. Zaskoczeni Niemcy uciekli na dół. Wobec oporu więźniów, przede wszystkim na sali na drugim piętrze, oprawcy postanowili dokończyć masakry przez spalenie budynku głównego więzienia. W tym momencie prawdopodobnie około połowy więźniów jeszcze żyła, chociaż część z nich była mniej lub bardziej ranna. Podpalenia dokonano we wczesnych godzinach porannych osiemnastego stycznia. Budynek więzienia szybko cały stanął w ogniu. Na więźniów próbujących wydostać się z niego czekały kule oprawców. Niektórzy starali się wydostać na dach i skakali na sąsiednie dachy. Kilku schroniło się na rezerwuarze z wodą na ostatnim piętrze klatki schodowej. Spośród blisko tysiąca pięciuset więźniów ocalało około trzydziestu osób. Ofiarami masakry zostało również kilkunastu chłopców z obozu przy ulicy Przemysłowej w Łodzi, dla których pobyt w więzieniu stanowił punkt etapowy do wysyłki w inne miejsce. Znajdowali się w sali na trzecim piętrze. Wszyscy zginęli jako pierwsi, gdy rozpoczęło się mordowanie więźniów na tej sali.
Po wkroczeniu Armii Czerwonej do Łodzi dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku mało kto z mieszkańców Łodzi nie był w Radogoszczu i nie oglądał skutków zbrodni. Jedni z prostej ciekawości, inni szukali swoich bliskich. Przybyliśmy na miejsce, gdy ciała zamordowanych nie przestały jeszcze dymić. Ogień już ustał, ale czerwona cegła ruin straszyła z daleka. Setki zwłok ludzkich zalegały teren. Twarze ofiar zbrodni wykrzywione były okropnym bólem i zamarłym krzykiem grozy. A tych oczu nie zapomni nikt, kto patrzył wtedy na te piekło na ziemi. Przez miesiąc mieszkańcy Łodzi poszukiwali wśród zgliszczy popiołów szczątków swoich bliskich. Niewiele zwłok udało się zidentyfikować. dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku szczątki pomordowanych pochowane zostały w dwóch zbiorowych mogiłach na pobliskim cmentarzu Świętego Rocha. Po latach na podstawie różnych źródeł w Muzeum Tradycji Niepodległościowych w Łodzi, oddział Radogoszcz, została sporządzona domniemana lista ofiar, która zawierała ponad tysiąc dwieście nazwisk. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym zawodnik Boston Bruins Willie O'Ree jako pierwszy czarnoskóry hokeista wystąpił w meczu N H L. Willie Eldon O'Ree, kanadyjski hokeista grający na pozycji napastnika. Pierwszy czarnoskóry zawodnik w lidze N H L. Jest często nazywany Jackiem Robinsonem hokeja na lodzie. Z powodu przełamania bariery segregacji rasowej w N H L, a także publicznie oświadczył, że w młodym wieku spotkał słynnego bejsbolistę. W listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku został wprowadzony do Hockey Hall of Fame. W tym samym roku władze ligi N H L ustanowiły jego imieniem całoroczną nagrodę pod tytułem William O'Ree Community Hero Award w uznaniu za pracę nad wywarciem pozytywnego wpływu na swoją społeczność, kulturę lub społeczeństwo, aby uczynić ludzi lepszymi poprzez hokej na lodzie. W roku dwa tysiące dziesiątym turecki zamachowiec Mehmet Ali Ağca opuścił więzienie w Ankarze. trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na placu Świętego Piotra w Rzymie dokonał nieudanego zamachu na papieża Jana Pawła drugiego. Związany z organizacją Szare Wilki, młody Ağca już jako nastolatek dopuszczał się drobnych przestępstw. Został członkiem gangu ulicznego terroryzującego jego rodzinne miasto. Potem zaczął działać jako przemytnik na granicy turecko-bułgarskiej. Jak sam stwierdził, udał się do Syrii, gdzie szkolił się w technikach terrorystycznych. Po powrocie do kraju Ağca przystąpił do Szarych Wilków, tureckiej skrajnej prawicowej organizacji terrorystycznej.
Ataki Szarych Wilków na terenie Turcji przyczyniły się do upadku rządu i wprowadzenia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku władz wojskowych. pierwszego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku z polecenia Szarych Wilków Abdi Ipekci w Stambule. Akcza został wydany przez tajnego informatora i turecki sąd skazał go na dożywocie. Według agencji Reutera uciekł prawdopodobnie dzięki pomocy sympatyków w służbach bezpieczeństwa. Znalezione w późniejszym okresie dokumenty wskazują na współpracę Akczy z Abdullahem Katli, płatnym zabójcą, handlarzem narkotyków i działaczem ruchu nacjonalistycznego. Katli rozpracowywał i zwalczał na polecenie tureckiego reżimu środowiska lewicowe oraz P K K i Asala. Jedną z hipotez dotyczącą motywacji do popełnienia morderstwa jest inspiracja ze strony władz Z S R R. Wybór Karola Wojtyły na papieża w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku odebrany został przez rząd Związku Radzieckiego i państw bloku wschodniego bardzo negatywnie. Działalność polityczna i duszpasterska papieża stanowiła dla nich ogromne wyzwanie. Za jeden z jej rezultatów uznawano między innymi powstanie Solidarności w Polsce w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Podważyło ono władzę komunistów w Polsce, a sam papież był postrzegany przez K G B jako zagrożenie dla pozycji Z S R R na świecie. W planowanym zamachu miał uczestniczyć oprócz Akczy drugi strzelec Oral Celik. Po oddaniu strzałów spiskowcy planowali, że rzucą w tłum mały ładunek wybuchowy i zbiegną, korzystając z paniki. Potem mieli schronić się w bułgarskiej ambasadzie. Późnym popołudniem trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku spiskowcy udali się na plac Świętego Piotra. Papamobile jak zwykle przemierzał tłum pielgrzymów. Papież błogosławił wiernych z całego świata. O godzinie siedemnastej dziewiętnaście Akcza oddał dwa strzały. Kule przeszyły brzuch oraz rękę papieża. Ranne zostały też dwie przypadkowe kobiety. Najpierw zakonnica, a potem włoscy karabinierzy obezwładnili Akczę, który nie zdołał już oddać kolejnych strzałów ani użyć bomby. Przerażony Celik wpadł w panikę, nie użył broni i zniknął w tłumie. Rannego papieża przewieziono do kliniki Gemelli, gdzie został poddany operacji ratującej życie. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za te jedenaście minut uwagi. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku Kalendarium. Narka!
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.